Dziś pokażemy Państwu, jak zbierać grzyby. Gdy wchodzimy do lasu, pierwszym krokiem, jaki należy zrobić, jest spojrzenie w lewo lub w prawo, by rozejrzeć się, czy aby grzyb rośnie pod jakimś drzewkiem. Gdy już dostrzeżemy grzyba, obcinamy jego ogonek nożykiem najchętniej lub nożyczkami, jeśli człowiek posiada, i ucinamy nosek <laughs> i pakujemy do koszyczka. Później bierzemy drugiego grzybka, jeśli drugiego znaleźliśmy, i drugiego pakujemy do koszyczka. <laughs> I chodzimy tak dwa kroki stawiając, trzy kroki stawiając. Tu zobaczymy wiewiórkę na sośnie, co pomknie niebywale pięknie pełznąc po korzeniach drzew. Och, jak cudownie ta wiewiórka pełzła. A tam kolejny grzybek. Ach, co za urocze stworzenie. Ach, to komar. Odleciał. Jakże przykro się zrobiło. Mm, mamy jesień, mamy jesień, mamy jesień, a wciąż, a wciąż, a wciąż. O, grzybek! <laughs> Patrzcie, zjedli grzybka, wzięli grzybka, podnieśli grzybka. I jeden grzybek mamy ukochany, ukochany mały grzybek. A jaki to podgrzybek, podgrzybek. O, patrzcie, dzieci, jagódki, jagódki, a ja sam przyszedł. Smutno tak samemu chodzić po lesie, no ale tak się dzieci nauczycie. Chodzić właśnie po lesie i zbierać grzyby. Późną nocą, rankiem wczesnym, o świcie, o bladym świcie, o porym świcie. <laughs> Różnie, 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 różnie. W następnym odcinku dowiecie się, jak polować na ryby.